Hejka, tu Izabela Ocean. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o przeponie. Ważny punkt, ważne miejsce w naszym organizmie. Przepona, czyli główny mięsień oddechowy. Dzięki pracy przepony klatka piersiowa może zwiększać swój wymiar i dzięki temu możemy robić wdech. I w momencie, gdy przepona się rozluźnia, klatka piersiowa sprężyście wraca na swoje miejsce i możliwy jest wydech. I przepona oddziela jamę klatki piersiowej od jamy brzucha. Przyczepia się do tylnej powierzchni wyrostka mieczkowatego, do tylnej powierzchni żeber 7-12 i do trzonów kręgów lędźwiowych L1, L2 lub L1, L3. Prawa odnoga jest dłuższa. I tam, gdzie kończy się też przepona na kręgach lędźwiowych, dokładnie w tym miejscu zaczyna się mięsień lędźwiowy, psoas. Więc te mięśnie są też ze sobą tak anatomicznie powiązane. Więc jeśli mamy napięcie przepony, to to napięcie może się przenieść na lędźwiowe czy odwrotnie. I w przeponie mamy otwory, przez które przechodzą ważne struktury. Mamy rozwór aorty, przez który przechodzi aorta. Aorta i naczynia limfatyczne. Mamy otwór dla przełyku. Razem z przełykiem tam biegnie też nerw błędny. I otwór dla żyły głównej dolnej. Czyli taką funkcją, o której najczęściej myślimy, no to jest ta funkcja oddechowa, jeśli chodzi o przeponę. W spoczynku większość roboty robi przepona. W spoczynku wdech jest aktem czynnym, bo przepona ma skurcz. Ona jak taki tłok schodzi w dół, czyli spycha narządy wewnętrzne w dół w kierunku dna miednicy. Rozszerza również dolne żebra. Dolne żebra robią to i powiększa wymiar klatki piersiowej. Natomiast wydech jest aktem biernym w spoczynku, bo wystarczy, że przepona się rozluźni. Natomiast gdy mamy wzmożony wysiłek fizyczny, to aktywowane są inne mięśnie pomocnicze, mięśnie wdechowe czy wydechowe. Wdechowe te, które przyczepiają się do żeber, do mostka, takie jak mostkowo-obojczykowo-sutkowy, czy pochyłe, najszerszy grzbietu, mięśnie zębate, to pomocnicze mięśnie wdechowe. I możemy też przy dużym wysiłku używać takiego bardziej efektywnego wydechu, czyli używać mięśni brzucha, to są mięśnie wydechowe. Więc jeśli przepona działa swobodnie, to w spoczynku ona robi główną robotę i inne mięśnie nie są potrzebne. No, pomagają jeszcze mięśnie międzyżebrowe, ale te, które wcześniej wymieniłam, nie są potrzebne wtedy. Natomiast jeśli przepona jest zablokowana, taka napięta i ma mało ruchu, nie spełnia swojej funkcji, to nawet w spoczynku musimy aktywować te dodatkowe mięśnie oddechowe, no żeby jakoś ten wymiar klatki piersiowej powiększać. No i wtedy te mięśnie nie są do tego zaprojektowane, więc one mogą łatwiej ulec jakiemuś przeciążeniu, być nadmiernie napięte. No i poza funkcją oddechową należy pamiętać, że przepona to też bardzo ważny mięsień stabilizujący. Zaliczana jest do core muscles razem z mięśniem poprzecznym brzucha, z mięśniem wielodzielnym, mięśniami dna miednicy. Więc też jest istotna dla takiej stabilizacji naszego tułowia, dla bezpieczeństwa kręgosłupa. Poza tym przepona też wspomaga powrót krwi żylnej, no bo w żyłach nie mamy zastawek, więc działa pompa mięśniowa na żyły. Jak mięśnie się kurczą i rozluźniają, to wspomagają przepływ krwi żylnej. No i tutaj jak żyła główna dolna przebija przeponę, no to przepona jak pracuje, to będzie też dawała tą pompę. Natomiast jeśli nie pracuje odpowiednio, no to może ten przepływ być utrudniony, więc łatwiej o to, żeby były jakieś obrzęki w dolnej części ciała. Przepona też współpracuje z naszą krtanią, więc to jest to ważny też mięsień dla śpiewaków, dla osób, które pracują głosem. Co jeszcze? Też należy pamiętać o przeponie w kontekście układu nerwowego. Czyli jak oddychamy powoli, przeponowo, to bardziej aktywujemy przywspółczulną część układu nerwowego, tą związaną z regeneracją, z odprężeniem. Natomiast gdy jesteśmy w sytuacji stresowej, pojawia się dominacja współczulna, to wtedy przyspieszamy oddech, bardziej płytko oddychamy i bardziej torem górnożebrowym. I taki sposób oddychania jeszcze bardziej będzie układ nerwowy napędzał, nakręcał. To jest takie zamknięte koło. Dlatego w takich momentach dużego pobudzenia, stresu Dobrą radą jest nie tyle oddychać głęboko, co raczej oddychać wolno i starać się kierować oddech właśnie do dolnych żeber. Czyli świadomie tu kierować oddech, spowolnić go, szczególnie fazę wydechową. I to pomoże nie nakręcać się tak bardzo. Trochę ten układ nerwowy wyciszyć. Więc warto sobie poobserwować, czy u siebie, czy jeśli pracujecie z klientami w jakiejś terapii z ciałem, to poobserwować sobie, na ile tutaj w ogóle możemy zaobserwować ruch oddechowy, czy jak przyłożymy dłonie do dolnych żeber, czy czujemy tutaj ruch oddechowy, czy po prawej i po lewej stronie on jest podobny, czy swobodnie mogę wsunąć palce pod łuki żebrowe. Jeśli tutaj jest beton, nie ma żadnego ruchu, jest tutaj dużo napięć, no to znaczy, że warto byłoby przeponę uwolnić, rozluźnić, no bo to jest taka ważna stacja w organizmie. Wszystkie drogi właściwie prowadzą do przepony. Aha, jeszcze jedna ważna rzecz. Z przeponą są połączone prawie wszystkie narządy wewnętrzne. Te, które są w jamie klatki piersiowej, w jamie brzucha. One więzadłami łączą się z przeponą. I jak oddychamy, to też wpływamy na ruch tych narządów. Czyli te narządy w jamie brzusznej są spychane w dół, a te w klatce piersiowej są pociągane, też takie wydłużane. Można zobaczyć takie filmiki na YouTubie. A jak wpiszecie MRI breathing, to znajdziecie taki filmik, który pokazuje, jak pracuje przepona, jak narządy się poruszają właśnie w fazie wdechu i wydechu, jak to wpływa nawet na kształt serca, jak ono się zmienia przy głębokim oddechu. No. Więc polecam, żeby sobie to poobserwować i próbować tu kierować trochę oddechu. Czasem po wysiłku fizycznym ciało jest bardziej odprężone i wtedy też może Wam być swobodniej oddychać przeponowo. No albo oczywiście po różnych zabiegach terapii manualnej. Więc warto kierować tu uwagę, starać się spowolnić oddech, szczególnie wydech. Oddychać nosem, powoli, przeponowo, na zdrowie, dla równowagi, dla chilloutu.
To na dzisiaj może tyle o przeponie. Następnym razem może więcej zrobimy ćwiczeń oddechowych. O tym jeszcze opowiem, o różnych formach właśnie ćwiczeń oddechowych. Pozdrawiam Was serdecznie. Hej i do zobaczenia.